Witam was serdecznie z tej strony Demonidias i zapraszam was na taki premierowy materiał z gry Dark Devotion. Jest to produkcja, która została zapowiedziana jako taki Dark Souls dwa D. Jest to po prostu Souls-like. O samej produkcji opowiem wam więcej, ale najpierw obejrzyjmy materiał wprowadzający.
For as long as we could remember, this is how it has always been. Devoid of morality. No sacrifice being too great to praise their God. Devotion is taught through suffering. Fearfulness and the obfuscation of knowledge are the foundations of our society. And those tempted to resist it will pay the heaviest price. In that den of iniquity, all of them will congregate, holding on to their hope and their faith, drawn to the divine light like moths. Sinners will relentlessly advance, and all shall meet the same end. All of us.
I moi drodzy, w tak tajemniczy sposób właśnie rozpoczyna się Dark Devotion i w ten też sposób wygląda menu główne gry. Jak sami zdążyliście już zapewne zauważyć, gra jest również w polskiej wersji językowej, co jest bardzo miłym zaskoczeniem, muszę przyznać, jak na to, że no nie jest to jakoś niesamowicie e, wysokobudżetowa produkcja. Także mamy tutaj też dostępne wszelkiego rodzaju statystyki. Jak sami widzicie, pograłem dosłownie moment, żeby zobaczyć tylko, czy gra działa i jak działa. E, Więc <laughs> zabiłem aż dwóch wrogów. E, Może tutaj przejdziemy sobie już do gry właściwej, chociaż tylko jedna jeszcze informacja, moi drodzy. Gram na wersji jeden zero zero. Dzięki uprzejmości twórców mogę wam zaprezentować tę grę na premierę, ale nagrywam to przedpremierowo, także to, co tutaj zobaczycie, może się w znaczącym stopniu różnić od tego, co będzie na premierę. Mam nadzieję, że im plus. Natomiast teraz przejdźmy już po prostu do gry i rozpocznijmy ją od nowa. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebyśmy skończyli na takim e, materiale prezentującym tę grę, czy być może takim, wiecie, pojedynczym, czy być może chcielibyście, o, regeneracja wytrzymałości plus jeden, czy być może chcielibyście, żebym nagrał z tego całą serię Zagrajmy w. Wszystko oczywiście zależy od was, a teraz, moi drodzy, przejdźmy już do gry. I tak, w lewym górnym rogu oczywiście mamy pasek staminy, czyli ten taki żółto-pomarańczowy, który schodzi w momencie ataków. Kiedy się blokujemy, to regeneruje się on znacząco wolniej, jak sami widzicie. Oczywiście możemy też robić uniki i Są aż trzy przyciski odpowiedzialne za uniki. Jeden powodujący rola w tył, nawet jeżeli biegniemy w ten sposób, rolujemy zawsze, zawsze do tyłu. Drugi, czyli zawsze w prawo, analogicznie. No i jeden, który działa klasycznie, czyli rolujemy w tą stronę, w którą się po prostu patrzymy. Eee, I to jest w zasadzie tyle. Dużo z tego nie ogarnąłem jeszcze. Zobaczymy sobie w trakcie, jak wszystko, moi drodzy, będzie wyglądało. I tak. Nie tak szybko, Templariuszko. Jeśli pójdziesz dalej, nie będzie powrotu. Lepiej poruszaj się ostrożnie. Obyś na drodze słyszała jego świętą pieśń. To jest wszystko, co powiedział. Dobrze. Lata treningów, nauki, teologii i technologii tylko po to, by tu oficjalnie wejść. Podróż dopiero się zaczyna. Templariuszko, gotowa? Czyli wychodzi na to, że nie możemy stworzyć swojej postaci, natomiast mam nadzieję, że to nie będzie oznaczało braku jakiejś możliwości ciekawego rozwoju naszej bohaterki. Trzymajmy się razem, bo tylko Bóg wie, co czeka na nas w środku. Ludzie ciągle plotkują, ale nie zawracaj sobie nimi głowy. Razem damy radę. Uważaj, zanim przekroczysz próg, poczekaj. Idziemy grupą, ale jeśli się zgubisz, Templariuszko, niech jego śpiew cię prowadzi. Tylko z nim masz szansę na przeżycie. Z drugiej strony śmierć w świątyni to najlepsze, co możemy mu ofiarować. To wszystko, zrozumiałaś? Niebiosa, zatkajcie uszy od samego wejścia, ciągle tylko narzekają. Muszę przyznać, że to tłumaczenie naprawdę jest na razie dość dobrze zrobione. No i jesteśmy, nareszcie. Czuję powiew wiatru ze środka. Księgi mówią o ciepłym oddechu i grobowej atmosferze wśród zamarzniętych szczytów. Świątynię zawsze opisywano jako żywą. Czytałem, że potrafi wyssać wiarę niczym pijawka krew z żywiciela, a w jej wnętrzu każdy jest bez przerwy obserwowany. Czuję się, jakby ktoś się na mnie gapił. Wzywa nas. Czy to głos naszego Boga? Nie słyszałaś? Święte światło, idziemy cię wyzwolić. Święte światło, idziemy cię wyzwolić. Ja rozumiem, że już się powtarza. Natomiast ty mówisz tak. To właśnie tutaj mordercy, złodzieje i zboczeńcy mają ostatnią szansę na odkupienie. Dlatego zrzucamy ich w głębie. Skołowaci i samotni idą na zatracenie, zanim zostaną połknięci przez monolit. Wzdrygam się na samą myśl o tym, że w jego paszczy kończą równie prawe dusze. Również prawe dusze. Co nas czeka po drodze? Przyjaciółko, niech prowadzi cię jego śpiew. Myślę, że to jest najwyższa pora na to, żebyśmy przeszli dalej. Atakuj i paruj. Ostrożnie zarządzaj wytrzymałością, bez niej niczego nie zrobisz. Ciekawe, czy to jest faktycznie parowanie, czy po prostu chodzi im o blokowanie. Czy po rolu też mamy jakiś inny atak do wyprowadzenia? Chyba nie. Też? Zaraz. Jest taki znak głowy. Tak, jest inny atak chyba. Można przytrzymać przycisk ataku w ten sposób. W ogóle zastanawiam się, jak działa to życie. Mamy tylko dwie kropki z trzech. Czy jest to na dwa hity w takim razie?
Uprzedziłem go jakimś cudem. To jest chyba parowanie, jeżeli się blokujemy, spróbujemy zaatakować. Okej. Zresztą no nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie gra zapowiada się dość ciekawie, ale zobaczymy, jak się rozkręci. No to jest wiadomo sam początek. No i sami widzicie, ile już przeciwników pokonałem, nie? <laughs> Więc dużo nie pograłem. Wygląda jak trucizna jakaś. Nie byłem przygotowany. Czy się zabić? Nie. Okej. No nie, sprawdzaj choroby i ich efekty. Módl się lub giń. Co? Miecz templariusza. Tarcza templariusza, zbroja templariusza, medalion templariusza. Od lat zabraniają ci noszenia czegokolwiek innego. Dwa na trzy moja zbroja. Aha. Czy to nie jest życie? Stalowa zwykła tarcza. Mm, tradycyjne uzbrojenie templariusza. O! Brzemię wygnanych. Każdy krok boli. Oby dobry Bóg raczył mnie uzdrowić. Módl się lub giń. Wypełnia ci siłę templariusza, regeneracja wytrzymałości plus jeden. Dobra. Modlitwa. Zużywa punkty wiary. Wciśnij klawisz, e, dopóki kula się nie napełni. Czyli musimy przytrzymać. Tak, musimy przytrzymać chyba. Rozumiem. Co to zrobi? Zaleczyło mi chorobę. Twoja modlitwa została bez odzewu. No nie wiem, bo zdjął mi chorobę. Oho. Chybienie. Okej, coś z niego wypadło. Płaszcz żebraka. No słabszy jest. Regeneracja wytrzymałości ma lepszą, ale cios krytyczny zero. Ogłuszenie takie samo i chybienie cztery procent, a moje ma zero. Od lat zabraniam ci noszenia czegokolwiek innego. No nie będę tego zakładać. Nie wiem, czy ja to mogę podnieść w jakiś sposób. Można zmienić wygląd w ten sposób. Nie wiem, jak to... A. Zmienia się wygląd faktycznie. Fajnie. Ale wolałbym jednak ten, który mieliśmy do tej pory. Idź w górę i w dół, by poruszać się po drabinie. Uklęknij przed skrzynią, by zebrać jej zawartość. Używaj strzałek, e, przedmiotów oszczędnie. Używaj przedmiotów oszczędnie, a twoje szanse przetrwania wzrosną. Możesz upuścić przedmiot jednorazowy, naciskając przypisany do niego klawisz. Jest to fragment zbroi. Mimo wieku można je jeszcze do czegoś wykorzystać. Naprawia zbroję. Okej, bierzemy. I... Czy ja to wyrzuciłem właśnie? Czy ja to zużyłem? Nie wiem, to było dziwne. Bo to zużyłem.
Mamy tu jakiś ekwipunek, mamy mapę. Świątynia, starożytny loch cztery procent, starożytna tabliczka. Boss, zaginiony pokój, ołtarz modlitewny, teleporter, starożytna tabliczka, idź w środku i przybliż, zamknij. Jezu, ile tego jest. Pełny ekran, wibracje, stoper, wyłączono, sterowanie, dobra. Wszystko jasne. Poza jednym. Dokąd teraz mam pójść? A, tutaj, okej. Rozumiem, że to cały czas jest, jest, jest takim tutorialem jeszcze wszystko. Poruszaj się ostrożnie, by unikać pułapek i patrz w dół, zanim zeskoczysz z platformy. Boże. Oj, to był bardzo dobry wybór. Mało mam tych strzał. No właśnie. Na mapie sprawdzaj, skąd przychodzisz. Odwiedzone pokoje, odwiedzone pokoje zostaną zapisane. Okej. Zaraz, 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 zaraz. Pójdziemy w drugą stronę. Mhm, możemy na spokojnie przejść. Od starego wojownika. Przeczytaj uważnie, intruzie. Myślę, że te stworzenia w jakiś, są w jakiś sposób kontrolowane. Obserwuj je przez chwilę, a sam się przekonasz. Każdy ich krok i każdą myśl można przewidzieć. Tak, te potwory to nie są istoty rozumne. Ale w tym, co zostało po ich mózgach, wszyto jedną myśl. Zatrzymanie ciebie, intruza. Uważaj. Dzięki za ostrzeżenie. Tu widzę, że jest kolejne przejście. Moglibyśmy, podejrzewam, przez to po prostu przerolować, jak gdyby nigdy nic. Tu też byliśmy. Zobaczymy najpierw górę, a później pójdziemy na dół, bo ktoś tu jest. Hmm. Zmieniaj zestawy broni, ty łuk, jakiego drugi zestaw. Po drugiej stronie jest dźwignia. Gdybym miał broń zasięgową, dałbym radę aktywować platformę. Nie zejdę do jamy trupów, templariuszko. Pomożesz mi przejść? Cyk! Coś powiesz na to? Wspaniale, dziękuję za pomoc. Stymulujący napitek. Każdy szanujący się templariusz zna ten stary przepis. Przywraca wytrzymałość. Bierzemy. Mamy jakiś skarb. Naciśnij przycisk, aby otworzyć drzwi poniżej. Igły jakieś podniosłem. Nie zdążyłem przeczytać, co one robią w zasadzie. Także mam problem, bo chyba tego nie sprawdzę jakoś inaczej. Otworzyły się drzwi. Aha, te pod nami, dobra. Cyk. Idziemy sobie. Jestem ciekaw, jak gra się będzie prezentowała w jakiejś bardziej zaawansowanej walce, bo to wszystko to na razie jest takie podstawowe. Jakiś potencjał jest, ale dość sztywny jest ten gameplay, muszę przyznać. Pokonywanie przeciwników uzupełnia wiarę. Okej, te mechanizmy są dla mnie jeszcze obce. Dobra, jeden podprowadzony, nie chciałem z dwoma naraz walczyć, bo to byłoby trochę głupie.
A no tak, stamina. <laughs> Niestety. Dam radę się jakoś tutaj... Nie. Zbliżyć się nie da do niego, tak żeby się nie skapnął. Oho! Zbił mi pancerz, czyli jestem na trzy hity, bo najpierw pancerz schodzi, rozumiem. Ten nie żyje. A my mamy kolejne przejście. No i są nasi. Nie módl się do tego nieszczęśnika, mnie zignorował. Lepiej wykorzystaj wiarę tak, aby otworzyć te przeklęte drzwi. Wszystko będzie dobrze, przyjaciółko. Mam narzędzia do oczyszczenia rany. To powinno ci pomóc. Niebiosa, co mi się dzieje? Co za zmęczenie. Kaszle. Wewnątrz zło jest groźniejsze niż na zewnątrz. Obym szybko wyzdrowiał. Dobra, czas się pomodlić tutaj. Nie widzę, żeby coś się zmieniało z naszym statusem wiary. Dobra, drzwi otwarte. A, nic nie powiedzą na to. No dobra, spoko. Posąg kleczący, o. Mi się podoba. Pięknie. Tu H P. Mi się wydaje, że to jest taki punkt zapisu i być może to będzie jakiś boss. Jeśli parowanie nie wystarcza, rób uniki. Oho! <laughs> Zaczyna się. Czyżby pierwszy boss, moi drodzy? Dziecko otchłani! Oczywiście, że boss! Szybko poszło, co? Potrzebuję staminy. Z wszystkich przedmiotów jednorazowych skorzystałem. O Jezu, nie miałem staminy już. Twoja wiara zgasła i co teraz? Trochę jak w Unworthy wygląda ten ekran śmierci, nie? Tylko jeszcze by brakowało, żeby ta śmierć przyleciała i nas ścięła. Hmm. Nie jest to ciężka walka, ale trzeba zawalczyć na spokojnie. No wiecie, w końcu pierwszy boss, nie? Poczekam na staminę.
Wow, to jest niespodziewane. Większe obrażenia, bo po głowie bijemy. No i mamy go! Wróg pokonany! Świetnie. Za drugim razem myślę, że nie było dramatu. A co się stało z tymi tutaj grzesznikami, którzy byli? Wow. Wiem, że warto to rozwalać z jakiegoś powodu. Tak. Kompres. Infekcja może cię zabić, opatrz swoje rany i strupy tym bandażem. Uzdrawia. Bierzemy. Świetnie. Będę się na razie leczyć, bo chyba nie ma takiej potrzeby. Co to jest? Kolejny robak pełznie w stronę światła. Wow! Ej! Żałosne. Ej, tego się nie spodziewałem, nie mogę się zablokować. Nie obawiaj się tego, co cię wzmocni. Powstaj. No powstań. Twoja pielgrzymka jest początkiem wieczności. Powodzenia. Schronienie plugawej krwi. Odblokowano osiągnięcie Deus to Vult. <laughs> Regeneracja wytrzymałości plus zero przecinek pięć. Samotna kobieta wkracza do pustki. Witaj w schronieniu. Witaj. Gdy inkwizycja boi się lub czegoś nie rozumie, stosuje środki ultimatywne. Zniszczenie. Od czasu do czasu wrzuci tu na dół jakąś biedną duszę, na przykład ciebie. Naprawdę? To templariuszka bez drużyny? A to dopiero. Nareszcie jakaś zagadka dla mojego zgniłego mózgu. Zapamiętujesz swojego starego druha przewoźnika? Zapamiętasz? Odwiedź mnie, gdy zawitasz do schronienia. Na pewno będę miał coś miłego. Rozumiem, że to jest po prostu nasza, moi drodzy, taka lokacja wypadowa. Co my tutaj mamy? Kocie oczy. Ciemność nie wpłynie na twoje widzenie. O, proszę bardzo. Czyli drzewko umiejętności niejako. Kocie ruchy, kocie szpony. Trafiasz z morderczą precyzją. Na cztery łapy ruszasz się niczym kot. Szybkość nam zwiększy i tak dalej. Dobrze. Ty. Więc jesteś jednym ze świętych darczyńców. Dziękuję, szlachetna templariuszko. Dziękuję. Hmm. Więc jesteś jednym ze świętych darczyńców. Aha, no to już było mówione.
Już nic nie, nie wydarzy więcej. Biblioteka Plugawej Krwi. Rozumiem, że tam nie możemy wejść. Tutaj nawet żadnej broni nie mam. To jest dopiero ciekawe, moi drodzy. Tu coś będzie? Kod jakiś. Ciemność. Okej. Uklęknij przed świętą stelą. Jeśli zabijesz, okej. Dość e, koszmarów, nagroda cię nie ominie. Zbawienie to towar jak każdy inny, wystarczy mieć pełny mieszek. Szansa na krytyki i tak dalej, dobra. Wiara, obrażenia, wytrzymałość. Podbijanie statystyk, wejdź w sam środek. Prowadzenie w ciemności, starożytny loch tutaj mamy. To jest lokacja, do której mógłbym wejść teraz nawet, ale zobaczmy jeszcze innych. No co my tu mamy? Kolejne zwłoki do świątynnej kolekcji. Co? Templariuszka i to sama? Bluźnierstwo, szaleństwo. Nie wiem, czego szukasz, ale na pewno cię nie lubię. Witaj w swoim nowym życiu. Super. Zabij chociaż jednego, zanim umrzesz, kobieto. O, ten coś od nas chce. Pisze, moje pytanie. Nie widzę niczego. Proszę nie zasłaniać światła. Niebiosa, rusz się. Co? Czemu mi zasłaniasz? Rozpraszaczka, kobieto. Czego ci trzeba? Skazana włóczęga, córka psa, czy templariuszka szukająca zbawienia? Kim jesteś? Spieszmy się. O, widzę. Pytasz, jak możesz nam pomóc? Wystarczy, że zrobisz co każę, a potem zdasz raport i kolejny, i kolejny. Oczywiście zarobisz swoje. Oto pierwsze zadanie. W starożytnych lochach zaległy się jakieś paskudztwa, małe, wolne, szare. Czasem spadną z sufitu na podłogę. Zabawne, wykończ je. Są w starożytnych lochach. Są małe i czasem spadną, to już było mówione. Czyli ja rozumiem, dokąd musimy pójść, a tutaj mamy kowala i też jakieś zadanie chyba, ewentualnie ekwipunek. Nowy zapis w kuźni. Dziękuję, bez odpowiedniego wyposażenia zginiesz. Jeśli chcesz przetrwać, wracaj tutaj regularnie. O, dobra. Czyli w ten sposób się dostraja ekwipunek. Łuku i tak nie posiadam niestety. Eee, słuchajcie, z zewnątrz, co? Witaj panienko, pozwól, że ci przedstawię. Jestem Kostuch, stary świątynny kowal. Dobra, to jest na razie nasz jedyny set, jaki mam do wyboru. Nie ma tu niczego innego zupełnie. Tu jest jakieś zablokowane przejście. Dobra, wydaje mi się, że to jest, moi drodzy, wszystko, czyli moglibyśmy spróbować sobie przejść tam do tych mm, lochów, do tego starożytnego lochu. Warto klękać w różnych miejscach, żeby zobaczyć, czy można wejść jakoś w interakcję. Starożytny loch, ale tu jest jeszcze zejście na dół, moi drodzy.
Hmm. Jakaś kukła ćwiczebna? Chyba to tyle. Patrzę. Nie no, ktoś tu jest. Kaszle. Spokojnie, to łagodna zaraza. Opluwa krew. Odpluwa. Kaszle, spokojnie, to łagodna zaraza. Robi to samo. Dobra, chodźmy stąd. Jeszcze złapiemy coś za chwilę. Chodźmy do tego lochu, czyli tam, gdzie prowadzi mnie teraz zadanie. Mam troszkę mniej zdrowia przez to, że mam jakąś słabszą zbroję niż wcześniej. Starożytny loch. Wow! No tak, pułapka na dzień dobry. Nie mogło być lepiej po prostu. Już widzę... O, i kolejne kolce! No widzę, że już teraz, moi drodzy, gra zaczyna pokazywać pazur. Jezu, ile to ma życia? Dobra, zginął. Narzędzia chirurgiczne. Leczy z choroby, ale rani. Pogański bożek. Relikwia zniszczy zarówno ciało, jak i kamienne mury. Wywołuje duchy. Co? W ogóle ciekawe, czy ja muszę w jakiś sposób zużywać te przedmioty? Czy po na przykład dwu, yy, czterech przedmiotach już mi się skończą miejsca w ekwipunku i będę musiał wybierać, co chcę nosić. Dobra, pomodlimy się tutaj, zobaczymy, co się wydarzy. Może pułapka się zablokuje. A nie, otworzyło się po prostu przejście. Platforma jest w ruchu. Pytanie jaka? Gdzie ona się znajduje? Jakieś tajemnicze drzwi się otwierają, jakiś gość. To ołtarz odkupienia, moje dziecko. Wróć tu i pomódl się, gdy popełnisz poważny błąd. Odpuszczenie grzechów, jak w Dark Souls. Może zostanie ci to odpuszczone. Nie zapominaj jednakże, że wszystko ma cenę. Bat za kradzież, powieszenie za cudzołóstwo, a wyrzeczenie się dobra, dóbr za krzywoprzysięstwo. Dobrze. Na razie tu nie mamy nic do roboty. Możemy zobaczyć sobie to miejsce jeszcze. Posąg leczniczy. Platforma jest w ruchu. Wow, było blisko. Czy mogę teraz jakoś tam wrócić? Wow!
Kurde, twoja wiara zgasła. Ciekawe, czy to o tych przeciwników w ogóle chodziło w naszym zadaniu. Ciekawe. Ale wydaje mi się, że w ogóle do tego miejsca nie powinienem tak napra- naprawdę na samym początku pójść. Więc, moi drodzy, zobaczmy, co się teraz wydarzy po śmierci. Pojawiałem się tutaj, schronienie plugawej krwi. Czy są jakieś konsekwencje mojego zgonu? Regeneracja wytrzymałości taka sama. Nie wiem, czy coś się stało, jeszcze nie ogarniam tych mechanik w grze. Natomiast widzę, że nie mam ekwipunku. I straciłem przedmioty jednorazowe, moi drodzy. Czyli co, co każdą śmierć muszę iść do kowala? Czy to jest po prostu kwestia tego, że gramy przedpremierowo niejako i tak to wygląda, jak wygląda? Hmm. Może, że to specyfika tego, że gram na wersji jeden zero i w ten sposób to jeszcze yy, działa. Tak czy inaczej, moi drodzy, to by było na tyle. Yy, dajcie znać, czy wam się gra podoba. Jeżeli tak, to możemy sobie zrobić z tego jeszcze parę odcinków, ewentualnie całą taką pełnoprawną serię Zagrajmy w Dark Devotion. Yy, Jestem naprawdę mega ciekaw waszych wrażeń na temat tej produkcji, także dawajcie znać koniecznie i do usłyszenia, do zobaczenia być może następnym razem, ale na pewno następnym razem w innych seriach na kanale i w innych grach. Zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia łapki w górę pod tym odcinkiem, będę bardzo, bardzo wdzięczny i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!